Po, pochwalcie, pochwalcie Dzingisa za dobre tankowanie.
No a tutaj Purpose, witamy w Nosgoth i są dzisiaj ze mną.
Jo, siemanko wszystkim, Dzingis z tej strony, dzisiaj ja im pokażę.
Witam was bardzo serdecznie, Lighter tutaj.
Siema, z tej strony Szymon.
No i znowu gramy, czyli z Dzingisem i Szynkami. Tak jest. Wiecie co, enchantowałem sobie...
Szynkami.
Enchanto...
Dobra, cicho.
Enchantowałem sobie łuk, ale tak szczerze powiedziawszy nie widzę, żeby był zenchantowany. Chyba muszę go jakoś coś jeszcze z nim zrobić.
Tak, musisz go przestawić sobie. Jak masz teraz, to jak klikniesz na swój łuk, to tam masz chyba enchant.
No właśnie nie, nie był do wyboru, ale wiesz co, już w trakcie, w lobby, w trakcie party próbowałem go enchantować, więc możliwe, że to...
Dobra, dobra, jesteśmy.
Wszyscy jesteśmy?
Purpos, prowadź.
O, dobra, jest lighter.
Tak, tak, jesteś.
Nie, to nie chłopaki prowadzą, przecież to oni tutaj wymiatali ostatnio.
No dawaj, dawaj, dawaj.
Śmiali się przez, ze mnie przez dwa dni.
Tak?
Tak, jasne.
No.
<laughs>
Znaczy nie chłopaki, tylko widzowie.
Halo, halo. Yy, coś zleciało za mną, więc się boję. <laughs> Szymon, czekaj.
Są na górze.
Jest, widzę.
Dobra. Właśnie, musimy w pomieszczeniu być. Ej, nie wypychajcie tak mnie strasznie.
Gdzie są przeciwnicy, bo nic, nikogo nie widzę.
Chodźcie wszyscy razem, nie, biegnaj, nie biegajcie tam.
Podobnie.
O, gdzieś jest, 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 jest.
Co jest? Wow, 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 wow.
Ale mi sieknął, ale i uciekł.
Dobra, yy, słuchajcie, cofnijmy się tam dalej, chodźcie za mną, chodźcie za mną. Tam jest, tam jest healpack, tam jest healpack.
No, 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 musimy się, musimy się schować.
O, tutaj możecie się healnąć.
Dobra, ale wiecie co? Wolałbym stać tak, żeby nas nie mogli zaatakować z góry.
Okej, zdech jeden, super.
Jest! Jest! Zabiłem go!
Dobra, healajcie się, jeżeli nie macie H P.
Gdzie jest ten healpack?
Tutaj po prawo, tutaj chodzi Purpose.
I jak to się heala?
E, E, przytrzymujesz E.
Czemu jest?
No jestem przy tym i nie mogę jakoś.
O, widzę przeciwnika na górze.
Okej.
Był na wprost tam. Gdzieś nas za chwilę będzie próbował obejść.
Zaraz do nas tank przybiegnie, więc uważajcie, nie?
Słuchajcie, na razie chłopaki
Jest dobrze, <laughs> jest lepiej.
mocno nie ogarniają.
Znaczy, <laughs> chyba nawet nas nie znaleźli.
Dobra. Teraz się healnąłem, to nie powiedzieliście, że trzeba tam pół godziny stać przy tym. E, chyba rzucili coś.
Dobra.
Piszę hold I.
Na górze.
Dobra, wycofajcie troszeczkę.
Aj, dorwał mnie, dorwał mnie, ściągnijcie go.
Dwóch jest w tej murze.
Dobra. Uciekajcie z tego.
Jest, jest. A on nas nie rani, on nas nie rani.
Rzuciłem, nie wiem po co.
No.
Na górze gdzieś są.
Dobra, chodźcie tam, chodźcie tam. Musimy się w miarę...
I co, schowajmy się, schowajmy się tak, żeby właśnie nie mogli nas z góry atakować.
Na górze tam jest, na górze. Oberwał.
Ojej.
O, tank jest, tank.
Oj, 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 ale oberwałem.
Kurde, no, położył mnie.
Ajajaj, a tak
Włazi na górę.
Dobra, umarł jeden, umarł jeden.
dobrze szło. Jest, padł jeden, jest.
Szajs.
To jest bardzo dobry wynik. Słuchaj, gdzie jesteście?
Halo, halo i zabili mnie.
Są.
Szymon, jesteś sam na chwilę obecną.
Yy, wiesz co, wycofaj, Szymon.
I nie da rady chyba. Nie da rady, no.
A gdzie on jest w ogóle, bo ja go nie widzę. Kompletnie mi się nie, nie pojawia.
No bo pewnie dziś daleko wyspiliśmy. Ale dobra, jest cztery dwa dla nas, tak?
Yy, nie, cztery dwa dla nich.
No właśnie.
Bo...
Początek był dobry, a już teraz...
Dobra, ale nie jest źle, to jest bardzo dobry wynik. Słuchajcie, po tamtej stronie jest dużo prościej.
Prawda to.
Yy, ja bym tu poczekał na nich. Niech to oni...
Chodźcie, wejdziemy gdzieś tutaj normalnie, o.
Albo do budynku, dokładnie. Do budynku, do hali i tutaj czekamy.
Szkoda, że oni mają te gazy.
No,
No to dobra, ale to widzisz, jak to leci, jak to wybucha, o, właśnie gdzieś poleciało.
A to taki...
no i to co? No zrobił nam zasłonę dymną.
No. O, czekaj.
O, to już robi nam rozpierdziel.
No i co? I może, mogą sobie, no. No i to tyle, co mogą.
Dobra, możemy też w sumie grać na czas.
Uwaga! Uwaga! Ściągnijcie go!
Jest tank, jest tank, jest tank, uwaga.
A, za mną, za wami, plecami, siedzi na mnie. Plecy.
Uwaga, uciekajcie ze strefy.
Halo, pala się. Aj, dobra, zabiliśmy jednego.
Jest, dobiłem go.
Tyły, tyły.
Leci.
Dobra. Zużył ulta.
Dobra.
Na górze.
Jest nad nami, jeden nami.
E, chowamy się. Chowamy się. Pod dach. Pod dach.
No. Ja miałem tak sto życia już tylko.
Dobijcie go, dobijcie go, dobijcie go.
<clears throat>
Dawaj, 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 dawaj. Jest, dobra.
Zabiłem.
I pod dach, i pod dach, i pod dach.
Dobra.
Drugi stoi na dachu, będzie skakał.
Pod dach.
Krzyku.
Nie, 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 nie.
Gdzie, gdzie tu, tu jest healpack, tu jest healpack. Purpos, healnij się tutaj.
Gdzie on jest?
Tutaj, o, obok nas.
Dobra, ale nie wychylajcie. Niech to oni przyjdą do nas.
Czekajcie, bo ja gonię, muszę do was dobiec, widzę was.
No biegnij, biegnij. Jest, nad...
Szymon, nie wychylaj, proszę, poczekaj.
jest centralnie nad nami, dwóch jest centralnie nad nami.
No i dobra, no to nie wychylajcie.
No.
Nie wyłaźcie z tego domu, tutaj w rogu chodźcie.
Nie, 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 tam nie, bo tam nas cię może zeskoczyć.
Tam jest.
Tak, że musimy być pod, pod sufitem. I oni wtedy nie mogą na nas zeskoczyć. Widzicie?
A bo...
I gość się, no, co najwyżej ten.
Halo, trutka, trutka.
Kurde. Dałem, źle to zrobiłem, bardzo źle to zrobiłem. Oj, dorwał mnie!
Lecę się.
No właśnie, ja już nie mogę.
No kurde, no nie mogę...
Wow, za nami, w plecy, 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 plecy.
What the fuck? Dwóch tanków. Jak oni to robią?
Dobra, Lighter. O, Lighter, cudnie. On, on jest do, on jest do dobicia.
Nie dałem rady.
Kurde.
Ma pięćset H P. Za wysoko, Szymon, strzelasz, musimy do niego strzelać. On ma z, z trzysta H P, Szymon.
Dobra, i chowamy się w tym kółku. Dzingis, czekaj. A nie, w tym kółku nie, w tym kółku nie.
Biegnę tam już do was.
trzy dziewięć.
Ma dwieście H P.
Dobra, tam są.
Boże.
Szybko, nie je mnie. Kurde, je.
Który się zmieniało postać?
No, nie, no przecież on mnie nie trafił, no byłem obok niego.
On mnie chce dobić? On mnie chce dorwać, no i mnie dorwał.
No patrzcie, no.
Jest bardzo dobrze, Dzingis. Jest bardzo dobrze.
Szajs!
Dobijcie go, pięknie.
Pomóż!
Dobra, gdzie oni są teraz? Tam.
Oszołom jeden. No biegnij.
Dobra, jest jedenaście siedem, jest cudownie. Dobra, dwanaście siedem to dalej jest bardzo, bardzo, bardzo dobry wynik.
Którym się zmieniało postać?
Gdzie jesteście?
L.
Chodźcie. Tu jest dużo ich, za dużo.
Za mną biegnie, za mną biegnie!
Za tobą to ja biegnę.
Aha, aha.
No nie za bardzo. Znaczy nie do końca. Halo, skoczył na mnie, skoczył na mnie, pomóżcie mi.
Dobij go, dobij go, on, jest, on już jest ledwo żywy. Szymon. Pięknie,
No jest dobrze.
Oj.
pięknie, jest cudownie. Dobra, yy, nie wychodzimy stąd. Nie, stop, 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 stop. Czekajcie.
Jestem na dach.
Czekajcie, uwaga.
Spokojnie, daję tylko info. Idę się hilnąć.
No mieliście nie wychodzić.
Wiesz...
Ale tylko poszedłem się hilnąć, wracam, nie?
Na górze będą.
Ajajaj, za nami, za nami, za nami! Uwaga, tank! Ajajaj, zginąłem, ale tam trochę, trochę...
No znowu mnie od pleców coś machnęło.
O, ale mnie we mnie szarżował.
Jest.
No zjechali mnie.
Dobra, a mnie weszła, weszła mi, wiesz, z deszczu strzał jeszcze kill mi wszedł.
Mm.
Yy, dobra, słuchajcie, jest super. To jest naprawdę świetny wynik. Trzy minuty do końca. Do, dobijcie go, gość jest kurde ledwo ciepły. Oj, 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 to mnie zaskoczył.
Ledwo ciepły?
On jest nowym tankiem, on jest nowym tankiem i
O, dorwał mnie, dorwał mnie, ściągnijcie go za mnie! Ledwo żywy jestem.
Kolejny tank.
Ja jestem ledwo żywy. No już nie zdążyłem uciec nawet z tego, z zatrucia.
No jak on mnie tak, no... On mnie jednym ciosem po prostu zabiera całe życie, no.
No chodź za mną, bo ja muszę się hilnąć.
No czy yy, możliwe, że stoisz na przykład w tej... W tej...
No właśnie teraz patrzyłem i chyba nie byłem właśnie w tej cholernej truciźnie.
Jeden leje.
I machnął łapą i zjechał mi całe życie, no.
Biegnę do ciebie, Szymon. Nie, to Lajter tam jest.
No już nie żyje.
Ja.
Ja za tobą biegnę, Purpos.
Oni tam próbował w tym tunelu. Tamtym.
Są na górze, na dachu. Uważajcie.
To chodźcie, chowamy się znowu.
Zaskoczył.
O właśnie na tym dachu są, gdzie wyjdziecie.
O właśnie.
Dobra, tato wracaj, tato wracaj. Dzingis.
Cofaj, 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 cofaj. Ka Szymon!
No teraz mnie nie trafił. Bydlęcie.
Cofaj tutaj. Jakbyśmy z takim wynikiem skończyli, to byłoby cudownie, słuchajcie, bo to byłby naprawdę mega wynik. Ja go słyszę w ogóle i on się na tutaj.
Jest obok nas, jest obok nas.
O, ale do, oberwał ode mnie.
Dobra, umarł.
Ode, no.
Leci tank, leci tank, leci tank.
To, o, ja
Tam jemu zostało...
Nie, obok nie jest.
biegnę za nim.
Kolejny tank.
No.
Dobra, cofam do was. Cofam do was, bo ten gość już tam sobie...
Kace, pomóż im.
Wow, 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 wow.
Kto tam poleciał? Purpos, wracaj do nas.
Już, już do was biegnę, sam, bo no, zauważyłem gościa dobitego, więc chciałem go jeszcze...
Oni są na dachu.
No i dobrze.
Yy, uwaga, tutaj jest. Dobra, ja mam napięty łuk.
Dalej.
Tam jest. Ta, nie, tam wydawało mi się. Jaki jest wynik? dziewiętnaście szesnaście. No pięknie.
Na górze jest, na dachu, o tam.
Ładny jest wynik na chwilę obecną.
Bo dos- dostali. Nade mną.
Uwaga.
Dostałem smoke.
Uwaga, trucizna. Wow, dwie trucizny.
Nie, czarny, czarna, czarny to nie trucizna, halo.
A, zjadła mnie trucizna.
Nie, ściągnij go. Oj, no już. No już, już nie miałem szans. Kurde, niepotrzebnie w sumie tylko mogłem zrzucić ten jeszcze. Ale jest dwadzieścia jeden osiemnaście, pięknie. Jest po prostu cudnie.
Mace, pomóż.
To biegnij do mnie tutaj, jestem na górze. On cię goni, a on ma tego, czerwoną formę.
Biegnę, biegnę do was, chłopaki.
O cholera, spadłem.
Strzelaj.
E, widziałem, ja, widziałem, że gość biega tam.
Zabiłem.
Tu. A tego nie mogę wziąć, cholera.
Też spadłem, kurde.
Kurde, myślałem, że to od nich ktoś.
Uwaga, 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 uwaga. Biegnę.
Złapał mnie na górze i umieram już. Dobra, zeskoczył na dół przynajmniej, nie zjadł mnie.
Biegnę do was.
dziewiętnaście dwa, zjadł mnie, zjadł mnie na górze.
Tank, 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 tank.
Nie umierajcie tylko, nie umierajcie tylko.
Zostały trzy sekundy. Nie umierać. Po prostu trzymać się przy życiu.
Dobra, nice. Bardzo.
Jest, dwadzieścia dwa dziewiętnaście.
dwadzieścia dwa dziewiętnaście. Bardzo
Trzy fragi przewagi, to jest bardzo fajnie, naprawdę.
Trzy punkty to jest śmiech na sali. To jest do odrobienia bez problemu po drugiej stronie.
Tylko musimy razem atakować.
Tak.
Ja tanka biorę.
Ja biorę Rivera.
Też.
Ja biorę tanka. Yy, tank ma szarżę pod Q, tak? A pod F ucieczkę.
Prawym przyciskiem masz chyba szarżę.
A pod Q mam co? Uderzenie to w ziemię?
Tak.
Nie w ziemię, tak.
Aha, dobra. Czyli to szarża i później Q od razu, żeby ich ogłuszyć, nie?
A, tak.
Dokładnie.
Zależy, znaczy wiesz, jeden na jeden walczysz, to nie walisz tego.
Dobra, spróbujmy. No nie, no mi chodzi bardziej, żeby wam pomóc, czyli wbić się w środek ich, nie?
Pierwsze po prostu gdzieś wejdźmy gdzieś wysoko, żeby ich zobaczyć.
Szkoda, że to moja ucieczka wyłącza...
Chodźcie za mną.
Wyłącza ten.
E, wiecie co, bo każdy tutaj jest teraz inny, no nie? Więc wiesz, chodźcie do Lightera wszyscy, bo jest, jest najbliżej, że tak powiem. E,
No już wchodzę właśnie.
A ja jestem już.
dobra.
Gdzie oni są?
Pobiegł gdzieś.
Właśnie.
Dobra, jestem.
Teraz tak.
Chodźcie, chodźcie za mną. Po prostu razem,
Gdzie ty jesteś?
Yy, widzę chyba.
razem się poruszajmy i znajdziemy ich.
Ale musimy się razem poruszać, bo...
Tak. Nie, tam.
Czekajcie. Jest, są, są,
Widzę ich.
Tam.
są, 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 to otwieram.
Są w domku.
Nie, nie idźmy na bezpośrednio, po prostu gdzieś przejdźmy obok nich, żeby im tam wrzucić te bomby i tak dalej.
Zejdźcie na dół.
No to wy musicie w te bomby rzucać.
Purple.
A patrz, oni mają, mają tą samą technikę co my.
Dobra, ja wbiegam, szarżuję.
No ale go dorwałem!
Pięknie, pięknie. Na razie, panowie, jest pięknie. dwa zero. I wycofujemy, i wycofujemy.
Mam typa.
Szymon tam z kimś bije, jeden pomóc.
Dobra, to biegnijcie go dorwać.
Nice, Szymon, nice! Jemy.
Nie, pięknie. Ter dobra, teraz Cuzamen do kupy. Yy,
Tak.
Czekaj, X, X-em, tak?
Tak, tak, tak.
ale przytrzymujesz X.
Teraz chodźcie, chodźcie wysoko do mnie.
Mhm.
Chodźcie wysoko do mnie.
Dobra. Musimy się wycofać i, i poczekać.
Tak.
Kurde, źle wszedłem.
Widzę ich. Patrzę
Znaczy, w sumie to moglibyśmy...
Dobra, ja też widzę. A, jest jeden. Dawać go! Jest sam!
Gdzie on jest?
Rzucajcie bomby.
W środku?
O nie. Nie jest.
A tam, widzę.
Już sam nie jest. Ale oślepłem.
Oj, oj, oj.
Puśćcie. Tam jeden low, trzysta H P. Pali się. Patrzę za tobą. Chila się.
Oj, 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 oj.
Oj, oj, umarłem. Umarło mi się.
No.
Kurde, mi też. Ech, myślałem, że zdążę się wy, wyhealować.
Znaczy, w sumie już mogli...
Jeden został w środku tam, on jest samotny.
Jakbyśmy byli tak bardzo chamscy, moglibyśmy po prostu się przestać bić, nie?
Znaczy już nie, oni są...
No dokładnie, bo moglibyśmy wycofać i...
I po prostu uciekać.
I udawać głupich.
Czy w sumie gdzieś wejść?
No nie, ale to jest takie, wiecie, no.
To jest zawsze jakaś taktyka.
Zesko- trafiłeś kogoś?
Kurde, no ma ledwo, ledwo życia. Dobij go, do... i pięknie.
Dlaczego ja włażę na górę zamiast...
Pięknie. dziewięć cztery. Myśmy to już wygrali, wiecie o tym, chłopaki, nie?
Oby.
Dobra.
Strzela ktoś za mną.
Biegnę do was. Ja jestem bardzo daleko od, od, od bitwy.
Widzę. On jest obok pomniku. Nice, Kacper.
No chodźcie mi tutaj pomóżcie.
Jakby się, się... No właśnie, bo już go mogę.
Ja widzę go, Szymon.
Co?
No dobra, to już dzingis.
Dobra, poczekajcie. I teraz czekamy na nich.
No tak.
Są na samym środku, na samym środku. Wejdźcie gdzieś na górę, po prostu.
Dobra, wchodzimy na górę. Pięknie, jedenaście pięć. I to mi się podoba.
Strzelają z dołu.
Wbijamy się. Wbijamy się.
Eee...
Czekam.
No co jest? Zabił mnie?
Tak.
Jak? Już miałem połowę życia.
Dobra, mam go.
No,
Mogę?
Nie, nie, nie.
zabiłeś go, dobrze, fajnie.
Moje. Moje.
Uwaga! Naparza do mnie! Naparza do mnie!
Nie.
Ściągnął mnie.
Leć.
Skurczybyk dobrze celował.
Dobra, dobra, biegnę tam.
Świetnie celował. O, w ogóle tutaj to mnie dzingis ostrożnie wyprzedził.
Bierz go!
Ja tutaj cieniuję.
Nice.
Ja cię wyprzedziłem, przestań.
No i to sporo.
Dobra, ale fajnie.
Uwaga, biega! Biegnie, biegnie za mną, coś strzela.
Dobra, oni, oni do nas z daleka strzelają.
Tak.
Nie bijcie się, nie bijcie się. To musisz, jak chcesz ich atakować, to po prostu musisz gdzieś wyj- wyżej wejść po prostu, bo tak na jeden na jeden na dystans to nie ma po
No właśnie na górę.
Widzę ich. Oni są na środku.
No co jest?
Oni są na środku.
Hmm.
No tak, oni są.
Dobra, dorwałem i wycofuję zaraz.
Lecimy w nich?
Tak.
Lecę.
No i co, cwaniaczki?
Mam go, mam go, mam go, mam go.
Dobra, jak go odpuścisz, to ja go dorywam.
Dobra, odpuściłem go.
Pięknie. Pięknie, panowie.
A, no to zjedz go sobie.
osiemnaście osiem już.
Gdzie on jest?
Na dole, pomóżcie mi na dole!
A nie, dobra.
Szybko!
No, czekaj, bo ja tutaj...
Idziemy. Dobra, nice.
Dajcie mu go zjeść.
Pięknie.
No zejdź sobie jakieś jedzenie.
Wiesz co, ja też potrzebuję. Bo tu jest od cholery ich trupów.
W sumie zobacz, jaką mam bardzo malutko, nie?
Ja miałem sześćdziesiąt hapa.
No dobra, a nie, no to okej, to bierz, to bierz, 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 bierz. Uwaga, nadchodzą ze środka.
Kolejny.
Są tam, gdzie myśmy wtedy czekali, wiecie, pod tym daszkiem.
Nie wychodzą z tego dasku?
Nie. To wy też się nie wychylajcie.
Nie, poczekajcie, powiem wam, kiedy wbicie. Wbijamy!
Aha. Teraz mnie nie wiem, co zabiło.
Musiałem wycofać.
Dobra, nice, leży w trutce.
Zabiłem.
O, zabiłem, zabiłem kogoś trutką.
Dobrze, dobrze, leży, widzę.
Mam dla was.
Możecie go wyssać.
Eee, wiecie co, no ja, ja potrzebuję kogoś wyssać. Oj, oj, oj.
Tutaj chodź.
Uwaga, weź go od pleców!
Oj, nie trafiłem, sorry.
Ale dobra.
Jedźcie.
Śmierć za śmierć, także jest spoko.
Pamiętajcie, że za jedzenie tak samo macie expa, nie?
Tak, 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 tak. dwadzieścia trzy dziesięć. No to już to wygraliśmy. Ja już widziałem, że mamy spore szanse po tym, że nie mają kompletnie kupionych tych. O kurde, jest trzech. Yy, daj, dajecie. Dziękuję. Aha. Ktoś mi tu go wpiernicza.
To chyba ja.
Nie, zostawiłem go, zostawiłem go.
No dobra, to ja go idę wpierniczyć, bo ja mam połowę życia.
Ja widzę ich. Oni są ten, obok naszego daszku tego.
Dobra, wiecie co? Chodźcie może gdzieś do góry, bo tak na dole to nie mamy specjalnych szans z nimi.
Oj, oj, oj.
A, trzech tutaj są wszyscy.
Jeszcze tylko trzy fragi i wygraliśmy.
Ale rzucili, rzucili się na, na, na mnie, kurde, jak... Bo traktowali mnie normalnie jak mięso swoje.
Trzy fragi i wygraliśmy.
Trzy fragi i wygraliśmy, dokładnie, bo jest dwadzieścia siedem czternaście już i, i do, a gra się do trzydziestu.
Tutaj ja zmieniłem postać.
Także...
Tylko znajdę ich. Słyszę.
Co po tym malutkim posągu? O nie. Co pod tym daszkiem tak samo.
No dobra, jest fajnie. O, widzę, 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 widzę pociski alchemika.
Widzę ich.
Szymon tam obok sobie ciebie są.
Dobra, dawajcie wszyscy naraz na nich po prostu i koniec, no.
No. Po prostu zabijmy trzech i tyle. <laughs> Super, wow.
Jaka akcja zorganizowana.
Dobra, koniec.
Dziękuję.
Moje... Po, pochwalcie, pochwalcie Dzingisa za dobre tankowanie.
No, przepiękne było po
<laughs>
No.
prostu, ale nie, ale ta akcja na koniec.
No.
O, mam jakiegoś unlocka, frenzy, jakąś nową umiejętność dostałem.
Ja też dostałem.
Nice.
Wygraliśmy, wygraliśmy. Wiecie co? E, to ja coś, Purpos, mogę coś ja powiedzieć? Skoro żeśmy wygrali, nie psujmy sobie dalszego wieczoru.
I wystarczy na tym, zakończmy.
Wystarczy. Wygraliśmy.
<laughs> Dzięki serdeczne za oglądanie. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie. Pamiętajcie, że chodzi tylko i wyłącznie o dobrą zabawę i trzymajcie się.
I pamiętajcie, bo gry łączą nawet pokolenia. Yo, siemanko, na razie.
Na razie.
Cześć.